Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was takim momentem relaksu, bo to właśnie jest temat tego filmu, czyli sposoby na relaks, na odpoczynek, na wyciszenie się, ponieważ niezależnie od tego, czy po prostu dopadnie nas jakaś jesienna handra, czy też przytłoczą nas problemy dnia codziennego, czy też borykamy się z jakimiś trudniejszymi problemami życiowymi, potrzebny jest tam moment na wyciszenie, na odpoczynek, na relaks. I właśnie takie moje sposoby na to Wam dzisiaj pokażę, także usiądźcie sobie wygodnie i zostańcie ze mną.
No i pierwszą rzeczą, która mnie zawsze relaksuje, zawsze relaksowała, to jest kontakt z naturą. Kiedy jakby zagłębimy się w świat przyrody, to nie tylko mamy mnóstwo doznań zmysłowych, czujemy na swojej twarzy wiatr, czujemy zapachy, które nas otaczają, widzimy zmieniające się kolory, ale także widzimy wartość życia i pewne takie prawdy życiowe, które są nieprzemijające. No na przykład to, że zawsze po każdej zimie w końcu przychodzi wiosna, że zawsze po każdym dniu um, przychodzi czasem wieczór, ale po nocy przychodzi też kolejny dzień. No i tak też jest w naszym życiu. Zawsze, kiedy jestem blisko natury, mam wrażenie, że czas zwalnia, jakoś tak lepiej, głębiej mi się oddycha. No i też czuję tutaj dużo takiej dziecięcej radości. Nie wyobrażam sobie stanu relaksu właśnie bez kontaktu z przyrodą. Staram się, jak tylko mam możliwość, gdzieś zawsze wyrwać z domu, a najbardziej lubię takie momenty, kiedy gdzieś tam na mojej drodze spostrzegam coś niespotykanego, nowego. To zawsze mnie zaciekawia i sprawia, że no, świetnie się z tym czuję. I dzisiaj też odkryliśmy bardzo ciekawe miejsce. Ale nie zawsze mam czas, żeby gdzieś wyjechać za miasto i wtedy pozostaje mi spacer po parku i powiem Wam, że to też jest dla mnie bardzo przyjemne doświadczenie. Zawsze człowiek może głęboko poddychać, odprężyć się i obcować z przyrodą.
Jesień to jest taki czas, kiedy spędzamy więcej czasu w naszych domach. I dla mnie też relaksujące jest dbanie o dom. Dbanie o porządek też, ale przede wszystkim dekorowanie tego domu. Tutaj wprowadzenie takich akcentów, które w jakiś sposób też uprzyjemniają mnie, uprzyjemniają mi tutaj życie w domu i relaksują mnie zawsze. Teraz mam tutaj blisko mnie też na przykład taki obrazek, który przenosi mnie do dobrych chwil w moim życiu a, i też pokazuje mi, że nawet w bardzo trudnych czasach można znaleźć sobie taki dobry moment. No i różne dekoracje i zapachy. Mój dom teraz pachnie dynią, przyprawami, wanilią, dzięki nowej świeczce. A jeżeli mowa o zapachach, to wielką przyjemność sprawiają mi także perfumy i takim jesiennym zapachem dla mnie jest Poème Lancôme. Bardzo go lubię i właśnie często jesienią używam. No i czas na ćwiczenia. Nie wiem jak u Was, ale u mnie stres bardzo często odkłada się w ciele, zwłaszcza w kręgosłupie, a zwłaszcza w kręgosłupie szyjnym. Także tutaj mam spięcia czy różne napięcie mięśni. I dla mnie najlepszą formą relaksu są ćwiczenia jogi. Już kiedyś chyba mówiłam, że ćwiczę z Adriene, to jest Yoga with Adriene na YouTubie. Ćwiczenia takie są dla mnie bardzo dobre, ponieważ nie są to ćwiczenia jakieś, wiecie, wyczynowe, ale powodują, że nie tylko odprężam moje ciało, ale na przykład też dbam o oddech. Bardzo często w sytuacji stresu my oddychamy płytko albo oddychamy szybko, a tutaj mam taką możliwość poćwiczenia przy okazji jeszcze pogłębionego oddechu, odblokowania różnych moich napięć, rozluźnienia szyi, rozluźnienia barków i zauważyłam, że już takie dwie, trzy sesje kilkuminutowe tak naprawdę jogi bardzo mnie relaksują i odprężają. Muszę się Wam przyznać, że dość długo nie ćwiczyłam, bo lato było dla mnie czasem aktywności takiej aerobowej, jazda na rowerze, a teraz z wielką przyjemnością wracam właśnie do tych ćwiczeń.
No i coś, co też jest ważne w takiej mojej ym, relaksującym czasie, to są ym, owoce sezonowe, owoce, warzywa. Mają mnóstwo witamin, mnóstwo mikroelementów i pamiętajcie o tym, że kiedy jesteśmy zestresowane, to nasz organizm szczególnie potrzebuje dobrych składników odżywczych. Staram się jeść zawsze sezonowo, także teraz w mojej kuchni zaczyna królować dynia i tutaj właśnie robię zupę dyniową z dyni, marchewki, czerwonej papryki. Każdy z nas doprawia zupę chyba inaczej i moja jest na mleku kokosowym i doprawiona dużą ilością curry. Nie ma dla mnie relaksu bez ciepłego kocyka, dobrej herbaty i ciekawej książki. I tak właśnie robię teraz Agatha Christie, Karaibska tajemnica. No, jest to świetny relaks. I na koniec dnia trzeba jeszcze uspokoić ciało, kąpiel z dodatkiem soli do kąpieli. Bardzo lubię solę doktora Kneippa. Um, I tutaj mam sól y, o zapachu lasu. Woda jest zmiękczona, pięknie pachnie, ma fantastyczny kolor. No to jest też taka aromatoterapia. Uwielbiam to.